Że cię mam, skorzystałam na tym, że cię dobrze znam. Za to dałam zimny dotyk ust, pozwalałam się całować tam i tu. Daj mi bardzo dużo czasu, bo ten czas niewątpliwie uszczęśliwi nas. Odpowiadaj zawsze, kiedy pytam. Skorzystałam na tym, że cię mam, skorzystałam na tym, że cię dobrze znam.
Brawo, brawo! Teraz dziewczyny, zapraszam kolejną. Znowu są nasi źli superbohaterowie. Wszyscy szybko gonimy tam. Poproszę naszych super, super bohaterów o to, żeby chronili wszystkich nas. Młodzi superbohaterowie, przyglądajcie się do co robią nasi specjaliści. Nie no, jesteście fantastyczni. Słuchajcie, już ja widzę, że moc Kryptonu jest w nas wszystkich. Teraz jeszcze tylko są nam potrzebne dodatkowe umiejętności. Na pewno sobie damy z nimi radę, jak jeszcze raz do nas wrócą. Krypton jest ochroniony, super! Brawo dla was wszystkich! Nie, twardzi są. Jeszcze chcą wejść tutaj do nas.
Dzień dobry. Arkadiusz Orliński, prowadzę pracownię modelarską w Ośrodku Kultury. Oto zaprezentowane są kolekcja modeli, yy, które dzieci budują pod moją opieką.
Już zaraz zaczynamy, tylko będę miała w ręku odpowiedni mikrofon.
Modelarnia jest od roku osiemdziesiątego pierwszego. W dziewięćdziesiątym roku została przyjęta przez Ośrodek Kultury. Wcześniej była pod patronatem e, spółdzielni na Pijarskiej czterdzieści cztery. Teraz e, jest Ośrodek Kultury patronatem. W modelarni są budowane modele różnego typu.
Na tej łodzi lub innej, która się nazywa Malibu. E, można nas spotkać również na różnych akcjach ratowniczych, poszukiwawczych. Pogotowie dziewięć dziewięć dziewięć. O, już pan dzwoni. Tak, albo sto dwanaście. Tak, sto dwanaście zadzwonił. Już jesteśmy uradowani, bo karetka pogotowia pewnie jak najszybciej przyjedzie. I tak dalej, aż do trzydziestu razy. Poczekamy, niech to zrobi. Zobaczcie, jak ładnie uciska. No i czekamy, jaki będzie efekt tego wszystkiego. Pewnie karetka pogotowia już jedzie. Kolega tutaj oczywiście zadzwonił. I uwaga jedna, trzeba przede wszystkim w pierwszej kolejności.
Dzień dobry, zapraszam serdecznie na pokaz capoeiry grupy trenującej tutaj w Górze Kalwarii pod moim przewodnictwem od, od kilku lat. Zapraszamy na, na pokaz sztuki walki, tańca, akrobatyki, magicznego dźwięku berimbau. No i co? I resztę to będzie widać. Zapraszamy serdecznie. Nowy nabór do grupy od września. Zapraszamy.
Kto chce mega tarczę?
Krypton został przechwycony!
Proroku, co robić?
Bierzcie w sobie całą moc i krzyknijcie. Głośniej! Powalcie ich! Wszyscy! Zobaczcie, długo już nie wytrzymają. Jeszcze! Odzyskaliśmy Krypton! Niech moc spłynie na was wszystkich. Dotknijcie! Dzisiaj pomogliście naszej planecie. Byli odważni, zobaczymy, jak teraz się pokażą. Tak, wiecie, co z tym zrobić? No. Chyba odeślemy ich na ich własną planetę. Wystarczy tej kompromitacji. Wygraliśmy!
Kochani, bardzo wam wszystkim dziękuję za pomoc. Drogi proroku, tobie także. Panowie, jesteście wolni, bo już i tak widzimy, że jesteście dla nas zupełnie bezużyteczni. E, Wszystkich pań, wszystkim Państwu dziękuję, wszystkim superbohaterom bardzo, bardzo dziękuję za stoczenie tej niesłychanie trudnej walki.